Nie wiem, czy Was też tak męczy ta pogoda za oknem, bo ja jestem wręcz fizycznie wyczerpana po tym, jak wyszłam, a byłam, a byłam chyba z piętnaście minut na dworze i jestem tak wykończona. No, bo za oknem Syberia. Dzisiaj jest ten dzień, kiedy jest minus szesnaście stopni za oknem. Dzisiaj porozmawiamy o tym, jak być piękną. Chciałabym powiedzieć o moich przemyśleniach dotyczących takiej współcześnie wszechobecnej, we wszystkich gazetach, na wszystkich okładkach, pogoni za urodą. Chciałam poruszyć temat nadmiernej dbałości o urodę. I wiecie, nie chodzi mi o taką zdrową dbałość o urodę, prawda? Tylko chodzenie na solarium, wypalanie sobie skóry, anoreksję i takie różne rzeczy, które nam szkodzą tak naprawdę, zamiast pomagać, a niektórzy sądzą, że kurczę, jak będę taka skwarka, to będę piękna. No i to jest przykre. Ten problem jest teraz bardzo aktualny i ciągle jest odnawiany. Też mam wrażenie, że media bardzo budują wśród młodych dziewczyn taki bardzo chory pogląd na, na siebie. I one, patrząc na modelkę z wybiegu, myślą, że jeżeli będę tak wyglądać, to będę atrakcyjna, co często mija się z celem. To znaczy, wiecie, są różni tam, prawda, fetyszyści, którzy lubią kości i tak dalej, ale nie mówimy chyba o nich, prawda? Jeżeli jesteście na Facebooku, to też na pewno zauważyliście. Jeżeli nie jesteście, to, to pewnie nie zauważyliście. Ale chodzi mi o ten taki ostatni wysyp tych wszystkich grup i, i stron pod tytułem Jesteś piękna, och, jaka jesteś piękna, kocham twoją urodę i tak dalej. Myślę, że to jest też troszkę objaw tego, prawda? Co jeszcze chciałam powiedzieć? No i mam wrażenie, że to przynosi skutki wręcz odwrotne od oczekiwanych. No bo wiecie, te wszystkie kobiety, w czym ja, malujemy się, ubieramy i w ogóle robimy wszystko, dbamy o swoją urodę po to, żeby podobać się płci przeciwnej. No i zwróćmy też uwagę na jeszcze bardzo ważną kwestię, już mniejsza o wygląd i gusta, bo o tym nie będziemy dyskutować, ale chodzi też trochę o zdrowie, bo tak to jest, mamy to genetycznie uwarunkowane, że podobają nam się osoby płci przeciwnej, które wyglądają zdrowo, po prostu wyglądają zdrowo. Więc te wszystkie, wiecie, jakieś y, sport, mięśnie i tak dalej, oczywiście mięśnie umiarkowanie, bo ci wszyscy pakerzy, niektórzy przynajmniej na mojej ulicy to wyglądają śmiesznie. To wszystko jest nakierunkowane po to, żeby wyglądać zdrowo, no bo to dodaje nam zdrowia, nie szkodzi nam w żaden sposób, ale wręcz trochę mięśni wygląda zdrowo pod naszą skórą niż takie po prostu, wiecie, nóżki chude, chodzące, gdzie najgrubszym miejscem w nodze jest kolano, no proszę was, to jest, wygląda strasznie. Jak patrzę czasem na taką dziewczynę, to mam wrażenie, że ona zaraz się połamie. Nie chciałabym, wiecie, nikogo obrażać, ale tak to wygląda. Jest też trochę tak, że wiele dziewczyn mówi, że one to robią dla siebie i bardzo was szanuję, że tak mówicie. Ja długo też tak mówiłam, ale prawda jest taka, że no jak dla siebie?
Dla siebie pod jakim względem? Bo chcę ładnie wyglądać, dobrze się czuć. Ale to, w jaki sposób się czuję i że wygląd w jakiś sposób wpływa na moje samopoczucie, oznacza, że lubię jakby też się podobać wszystkim dookoła, wszystkim, którzy na mnie patrzą, więc to nie jest też tak, że robię to tylko dla siebie. No i wiecie, może to jest kiepski przykład, ale ja miałam coś takiego z niedbałością o siebie, bo w ogóle strasznie olewałam to, jak wyglądam i... I na przykład, może to jest głupi przykład, taki wiecie, błahy, ale bawiłam się z moim kotem i on mnie drapał. Mam teraz mnóstwo blizn na rękach, ale wtedy o tym nie myślałam. Znaczy nie to, że nie zdawałam sobie sprawy, że będę miała te blizny, bo doskonale wiedziałam o tym, że one będą. Ale jakby olewałam to i, i nie patrzyłam w przyszłość. Myślę, że to jest też kwestia dojrzałości i takiego odpowiedzialności za samego siebie. No bo jednak nie zapominajmy, że to jest nasze ciało i będziemy z nim żyć zawsze.
Siempre viva! Live forever!
Ostatnio jeszcze zwłaszcza był w telewizji taki film, nie wiem czy oglądaliście, to jest bardzo stary film, bo powstał rok przed moim urodzeniem. Ten film się nazywa bodaj Ze śmiercią jej do twarzy, czy coś takiego, z Meryl Streep. W każdym razie no, opowiada o kobietach, które dostały nieśmiertelność, i, ale ich ciała są śmier- nie, nie tyle śmiertelne, ile mogą po prostu y, doznawać różnych uszkodzeń, mechanicznych uszkodzeń.
A touch of magic. Drink that potion, and you'll never grow even one day older.
Bottoms up.
No warning.
Now a warning?
No i co z tego, że będą wiecznie młode i piękne, skoro pod koniec filmu już wszystkie chodziły połamane i wszystkie członki miały oddzielnie.
I just have to make a telephone call.
Ostatnio mam takie poczucie, że trochę to samo dzieje się ze mną, że pod koniec mojego życia też będę cała połamana i po prostu pobijana i...
Look at me! I'm soaking wet!
Dlatego postanowiłam, że warto to zmienić i zacząć uważać na siebie, uważać na to, czy zrobię sobie tutaj siniaka, czy tutaj sobie coś skręcę, złamię i tak dalej. I nawet zaczęłam dbać o włosy, wiecie, że nigdy nie dbałam o włosy. No ale podsumowuję. Dziewczyny kochane, jestem po prostu pewna, że wszystkie jesteście piękne. Niezależnie od tego, co mówią inni i niezależnie od tego, jak same się poczuwacie w tym momencie. Jesteście piękne i musicie mi uwierzyć na słowo. I nie wychudzajcie się tak, bo to nie ma sensu. Idźcie na siłkę, poćwiczcie, pewnie, ale nie ma co się suszyć. Nie przesadzajcie z dbałością o urodę, bo wystarczy, że będziecie dbać o swoje zdrowie, a uroda przyjdzie sama. Buziaczki, do zobaczenia następnym razem. No, no, there is no limit.